Witam Was z serca Borów Tucholskich, gdzie marzenia zamieniam w rzeczywistość. Mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, piękną zimową aurę i doskonały moment do tego, żeby nagrać film. Chciałabym podsumować w nim, co udało się nam zrobić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i jakie mamy plany, marzenia, cele, które chcielibyśmy osiągnąć w tym właśnie nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Kiedy usiadłam sobie z kartką i podsumowałam, co takiego udało się zrobić tutaj w zagrodzie w minionym roku, sama jestem pod wrażeniem. Przede wszystkim udało nam się wykończyć nasz domek marzeń, w którym obecnie mieszkamy, ale który, i tu uwaga, będzie można wynająć na wakacje już od lipca. Więc jeśli macie ochotę spędzić czas, wakacje w Borach Tucholskich, w naszej różanej zagrodzie, w otoczeniu przepięknych lasów sosnowych, bliskości jezior i bardzo malowniczej rzeki Wdy, to zapraszamy do nas, do zagrody. Można rezerwację robić, pisząc do nas na stronę Różana Zagroda na Facebooku i Instagramie. To tak przy okazji chciałam Was powiadomić, że taka możliwość będzie, jeśli ktoś kocha tego typu sposób na spędzanie wolnego czasu. Co jeszcze się udało nam zrobić w minionym roku, a mianowicie dosadziliśmy trzysta sadzonek lawendy w międzyrzędzia róży, ponieważ chcemy tutaj tą bioróżnorodność zwiększać i uprawiać różne rośliny współrzędnie między, w tych właśnie międzyrzędziach, między pasami róży pomarszczonej. To jedno. Poza tym udało się nam również upiększyć otoczenie tego domku marzeń. Powstały rabaty wokół domku, powstała również bardzo fajna weranda, na której spędzamy czas, odpoczywamy, spotykamy się z przyjaciółmi, jemy posiłki i to naprawdę jest bardzo miłe miejsce leta, latem na to, żeby zaczerpnąć relaksu. Zrobiliśmy też takie fajne oczko. Zobaczcie, tutaj za mną jest malutkie oczko. I to oczko jest nie tylko urocze po prostu, ale również jest takim miejscem, gdzie przylatują owady, zamieszkują żaby, a nawet w tym roku w czasie upałów przychodził napić się zajączek, który gdzieś tutaj między różami sobie mieszkał.
Powstała również drewniana ścieżka. Filmik o tym, jak zrobiliśmy tą drewnianą ścieżkę wokół domku, również zamieszczony jest na naszym kanale na YouTubie. Więc sporo takiej pracy, dzięki której otoczenie samego domku poprawiło się, zmieniło i jest, sprawia, że momentami można się tutaj czuć jak w bajce. Co jeszcze? Muszę zerknąć na moją ściągę. No tak, nasza pasieka, nasza pasieka, która liczyła sobie na początku tylko dwa ule, rozrosła się do siedmiu uli. Głównie dlatego, że nie byliśmy w stanie opanować nastrojów rojowych. No i cóż, niechcący nam się te rodziny rozmnożyły. Mamy teraz siedem uli. Mamy nadzieję, że przetrwają zimę i w przyszłym roku popełnimy mniej błędów i pszczółki będą się miały lepiej, a my w końcu będziemy mieli też miód. Co jeszcze udało nam się zrobić w tym minionym roku? Posadziliśmy około dwustu drzewek i krzewów, około stu brzózek, kilkadziesiąt bzów czarnych, śliw tarnin i śliw ałycza, które będą posadzone są wzdłuż płotu. Tego płotu mamy około sześćset metrów bieżących, więc jest naprawdę dużo. I tam sobie mm, będą rosły. Mam nadzieję, że się przyjmą te sadzonki, które jesienią sadziliśmy. Będą one stanowiły ochronę przed wiatrem, ponieważ są to drzewka i krzewy, które wydają owoce, więc będzie to również pożywienie dla zwierząt. Również będzie to siedlisko dla ptaków, a też dosadzając krzewy i drzewa wpływamy na zwiększenie bioróżnorodności w zagrodzie, co też jest zjawiskiem bardzo korzystnym. No i ostatni, taki największy, najbardziej może efektywny punkt dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to rozpoczęcie budowy Domku Przyjaciół. Domek Przyjaciół to nasza nowa inwestycja. Nazywa się Domek Przyjaciół na cześć moich przyjaciół, którzy bardzo mocno mnie wspierali, kiedy projekt Różana Zagroda powstawał. Fizycznie pomagali mi przy pracach, przy sadzeniu róż i zawsze mogłam na nich liczyć, nie tylko na tą, na siłę ich rąk, ale również na wsparcie emocjonalne i po prostu bycie w chwilach, kiedy każdy człowiek czasami potrzebuje po prostu przyjaciół, którzy są, na których można liczyć. I ja im za to bardzo dziękuję i w związku z tym ten drugi domek, który się buduje, został nazwany Domkiem Przyjaciół.
No a dobrze, a co, co zamierzamy robić w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? No również mamy mnóstwo planów. Niektóre są dosyć ciekawe, inne są odważne. Mam nadzieję, że uda nam się je wszystkie zrealizować. A więc po pierwsze, chcielibyśmy skończyć, jeśli się dobrze uda, w przyszłym roku, czy w tym roku ten domek przyjaciół. Chcę zwiększyć również liczbę sadzonek lawendy. Myślę o jakichś sześciuset sadzonkach, które również będą sadzone w międzyrzędzia róży. Oprócz tego chciałabym również w międzyrzędzia róży wprowadzić tymianek i lawendę, które będą rosły sobie obok pasów różanych i które będą oczywiście wykorzystywane na herbatki, na mieszanki ziołowe, które będzie można również w Różanej Zagrodzie kupić. Z takich kolejnych pomysłów, które chcemy zrealizować, to jest mobilny kurnik. Już przebieram nogami i nie mogę się doczekać i mm, namawiam Waldka, żeby zbudował taki kurnik i mam nadzieję, że on powstanie. Kurnik mobilny, który będzie przestawiany w tych międzyrzędziach, w których wysiewamy zwykle rośliny miododajne. Kurki będą sobie wyjadać smakujące im, nie wiem, roślinki, wiadomo, kamyczki, co tam, robaczki, będą mi nawozić i ten kurnik będzie przestawiany. Dzięki temu będziemy mieli jajka, zdrowe jajka z własnej hodowli, a kurki będą sobie biegać i nawozić i ora także odchwaszczać pole. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że ten mobilny kurnik uda nam się zrobić gdzieś w okolicach kwietnia. Z takich innych pomysłów, które chcielibyśmy zrealizować w tym roku, to również zbudowanie suszarni, niewielkiego domku, w którym będzie można suszyć rumianek, tymianek, melisę, czyli te wszystkie zioła, płatki róży, to wszystko, co możemy w naszej zagrodzie uprawiać i co chcemy po prostu przetwarzać. Mam nadzieję, że na to również starczy czasu, a jak wiadomo, czas biegnie szybko. Jesteśmy tutaj tylko we dwoje, a takie projekty typu budowa kurnika, budowa suszarni, budowa domku, to wszystko robi Waldek. W związku z tym, a ja mniej lub więcej pomagam, ale przyznam szczerze, innych prac jest tak dużo, że nie jestem zbyt takim mocnym punktem, jeśli chodzi o realizację tego typu zadań.
A więc mobilny kurnik, suszarnia, ale także bardzo bym chciała, żeby w tym roku powstała sauna i bania, która będzie w przyszłości dostępna dla naszych gości i dzięki czemu będzie można również spędzać miły czas w zagrodzie, nie tylko latem, ale jesienią i zimą, jeśli ktoś lubi korzystać z zimowej aury w takich okolicznościach przyrody jak tutaj, czyli w Borach Tucholskich. No i to, co chcielibyśmy zrobić również, to wykończenie domku przyjaciół. Mamy nadzieję, że uda nam się ten domek przyjaciół w tym roku skończyć i również całą, całe otoczenie wokół niego zrobić ładnie, czyli nowe nasadzenia, rabaty wokół domku, trawnik. I no wiadomo, to jest ogrom pracy, ale kto jak nie my. Udało nam się w ciągu kilku lat stworzyć naprawdę piękne miejsce z zarośniętego samosiejkami ugoru, więc może i w tym roku nam się poszczęści i będzie, będą wiatry w naszą stronę wiały i uda nam się te wszystkie punkty zrealizować. I takie mamy, takie plany mamy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Oby się spełniły. Żeby się marzenia spełniły, to pamiętajcie, zróbcie z nich małe cele i wdrażajcie w życie z konsekwencją i cierpliwością, nie zrażając się na przeciwności losu, które czasami się zdarzają i każdy ich doświadcza. Najważniejsze to jest pogoda ducha, energia i wiara w to, że się uda. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Mówiła do Was Aneta z Różanej Zagrody. Pa, pa!